Dobra. <clears throat> Pierwsza misja za nami. Następne zadanie. Wykańczanie fortu.
Z każdym dniem w pobliżu twojego obozu pojawiały się coraz większe stada wilków. Ich nieustanne wycie sprawiało, że ludzie nie mogli w nocy zmrużyć oka. Wydawało się, że sytuacja wymyka się spod kontroli, kiedy nagle powrócił zwiadowca lorda Wełnowora. Niebawem zostałeś wezwany do namiotu dowództwa.
Ser Długoręka przekonał mnie, aby dać ci jeszcze jedną szansę. Nieopodal odnaleźliśmy ruiny budowli obronnej.
Wilki nawiedzają to miejsce każdej zimy, dlatego musisz jak najszybciej odbudować palisadę, która otacza warownię.
Tym razem nie możesz zawieść. Miej oczy szeroko otwarte.
Spoko, łatwizna. Muszę 35 mięsa.
Aby zapewnić swoim ludziom bezpieczeństwo, musisz odnowić zniszczoną palisadę przed nadejściem zimy. Skorzystaj z pomocy łuczników, którzy odpędzą wilki niepokojące twoich kmieci.
I jeszcze trzeba skończyć zamek. Po rozpoczęciu produkcji drewna i żywności zacznij gromadzić... Dobra, wiecie co? To raczej mi nie jest potrzebne. Jak ktoś chciał coś sobie poczytać, to sobie tutaj zatrzyma i może sobie na szybko przeczytać, co tam jest ciekawego powiedziane. Samouczek?
Wybierz miejsce na spichlerz.
Wiecie. No właśnie.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Tutaj będzie. Spokojnie.
Jakieś polecenia?
A. No właśnie. A, dobra, spacją to się robiło. No właśnie.
Potrzeba drewna.
Ja mogę w ogóle rekrutować jakoś jednostki? Nie mogę. Jak mi zginą, to koniec. Wilki na górze.
Czekamy na rozkazy. Wyruszamy.
No nie, no będę z przyzwyczajenia wciskać to. Spacją się robi. Czekajcie, bo chyba trochę za głośno jest muzyka, nie? Dobra, teraz chyba będzie lepiej. Chociaż tak patrzę. Nie, jeszcze za głośno. 40. Dobra. I tak patrzę jeszcze, że... Czemu nie mam mieczyka? No właśnie, mieczyk. Być. Dawać, dawać to drewno tutaj.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, to chyba też mogę przyspieszyć. Chyba nic tu ciekawego się nie będzie działo.
I co? Mogę postawić od razu jeszcze jeden w takim razie ten tartak. Te wilki tam siedzą, ale na razie nie zamierzają atakować. Najważniejsze to żywność na razie. Dobra, no i teraz zamek. No, zamek zrobiony. No i łatwizna. <clears throat> No i teraz jeszcze tylko postawić to muszę.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Ej, a da radę tą bramę zamknąć? Ej, da radę. Okej. Nie zauważyłem, że nie mam tylu ludzi. To i tak w ogóle fajnie zrobione, że ta pierwsza twierdza jest takim jakby samouczkiem trochę do gry w ogóle. Do walki, na zamki, do budowania się, wszystko. Do rozwijania się, jak się gra w tą grę. A już jak się gra w krzyżowca, to nie, tam jesteś już rzucony na głęboką wodę. Jak nie ogarniasz, no <laughs> to masz przerąbane.
Wiadomość od twojego skryby. Ser, wilki grasują w pobliżu.
No dobra, już zaraz będę miał jedzenie wystarczająco. Spokojnie. O, idą wilki.
Mój panie, wilki atakują.
Łatwizna. Dobra, ile potrzebuję? 35 mięsa.
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Nie ma co więcej tych chat budować, bo więcej jedzenia będą brali, nie? To jeszcze jedną tą chatę mogę zrobić. Bo nawet dwie, po co mi ten jeden kmieć tam niepotrzebny. Na full wykorzystany. No i drewna nie zużywają, żeby tutaj palić. To było przegięte, jakby potrzebne było jeszcze drewno do palenia tutaj, nie?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, to co? Zmniejszamy na 40, bo oni już niosą i będzie koniec misji. Zwycięstwo. Szybciej poszło?
Zwycięstwo!
Nie, kolejne 6 minut. Ej, chyba te dwie pierwsze misje, albo nawet trzy wezmę w jednym odcinku wrzucę na YouTube'a, bo to i tak jest zbyt krótkie chyba.
No cóż, przynajmniej to zadanie nie przerosło twoich możliwości.
Dobra robota! Teraz nasi ludzie są bezpieczni i możemy wysłać do sąsiedniego hrabstwa drużynę myśliwską, która skutecznie wybije wilki.
I ja sądzę, że tak należy postąpić. Pamiętaj jednak, aby działać bardzo ostrożnie, gdyż tamto hrabstwo graniczy już z ziemiami naszych nieprzyjaciół.